Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swojej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z nas, z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele i niektórych, niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie zginie, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jak Jezus Chrystus nie obiecuje Jego swoim uczniom życia dobrego, życia bezpiecznego, życia, gdzie wszystko będzie się układało. Każdy z nas szuka jakichś takich bogów, którzy nas zapewnią o pokoju, które nas zapewnią o spokoju dobrego życia. Takimi bożkami może być, mogą być przeróżne sprawy, rzeczy, jak praca, nie wiem, albo jakieś moja dróżka, droga kariery, albo jakieś stanowisko. I też czasami chcemy to mieć od Pana Boga, by Pan Bóg nam też mógłby załatwić jakąś taką dobrą drogę, że jak będziemy przy Nim, jak będziemy się modlili, jak będziemy chodzić do spowiedzi, do, do, do Eucharystii, uczestniczyć w Eucharystii, to będzie wszystko dobrze. Właśnie często później jest takie załamanie, kiedy w życiu są trudności, kiedy mamy pod górkę, to często, ale gdzie jest Pan Bóg? Czy On jest rzeczywiście prawdomówny? Czy On jest wierny? Dlaczego, dlaczego On nie pomaga? Nie. Życie jest trudne i Pan Jezus mówi, jeżeli będziecie moimi uczniami, będą was prześladować. Nawet będą was zabijać. Bo jak mówi Ewangelia, prolog świętego Jana, światłość przyszła do swoich, ale swoi tej światłości swoi go nie przyjęli. Tam, gdzie jest ciemność i tam, gdzie się pokazuje światło, w świetle widzi się nie tylko miłość i dobroć, ale też widzi się swoje ciemności. Więc często Chcemy lub chcą, wiadomo, zawsze trzeba mówić o sobie, chcemy zakrywać, chcę zakrywać swoje jakieś ciemne strony. Jak wychodzi to na światło, to zawsze się, zawsze się jakoś bronię, nie? Sam siebie usprawiedliwiam, usprawiedliwiam się przed innymi. Dlatego prawda Chrystusowa, ona boli. Nie jest taki ból sam przez siebie, ale ból wyzwalający pewnie. Ten, kto staje w prawdzie, ten, kto widzi swoje, swój egoizm, powstawanie, działanie, to kosztuje, to kosztuje. I dlatego niektórzy wolą żyć właśnie w, w zakłamaniu, w tym życiu y, mieć jakieś swoje stanowisko, mieć jakieś swoje, wiecie, takie niecne rzeczy, niecne sprawki, niecne postępowania i tym wszystkim, to, co może być najgorsze, przykrywać się swoją pobożnością. Nie nienawidzimy innych, nie wiem, kradniemy gdzieś w pracy, kombinujemy, nie jesteśmy prawi, okłamujemy, ale jednak chodzę do spowiedzi, przychodzę na, na Eucharystię, więc jakoś tam jestem człowiekiem sprawiedliwym. Ale to, że nie umiem zaufać, to, że nie umiem się Bogu, nie umiem zaufać Bogu, to, że nie umiem się dzielić, to, że nie umiem być czystego serca, to, że nie umiem stawać w prawdzie, a, to mi to nie obchodzi. Więc widzicie, Jezus mówi, w tym świecie będziecie, będziecie prześladowani, będą was nienawidzieć. To jest prawda, zobaczcie, jeżeli rzeczywiście byśmy chcieli pójść za, za Ewangelią, to jest bardzo trudne, słuchajcie. Bardzo trudne. Naprawdę, być szczerym człowiekiem, nie szczerym w sensie takim do bólu, że ktoś gada głupoty, ale szczerym w miłości. Stawać w prawdzie, tak, nie kombinować, nie zarabiać, nie bogacić się kosztem innych ludzi, w pracy być naprawdę uczciwym. Kurczę, no to koszt-, to kosztuje. To rzeczywiście trzeba tak wielkiego zaufania Ojcu, tak wielkiego zaufania temu, który, który mną się opiekuje, że, że często my, chrześcijanie, schodzimy, schodzimy na taką dwulicowość i za to przychodzi dzisiaj już teraz taka spontaniczna modlitwa. Panie Jezu, Ty widzisz, jak mi jest trudno być tym Twoim wyznawcą, jak mi jest trudno żyć Ewangelią. Okrywam się tą Ewangelią, ubieram się nią, jakoś przy niej jestem i to sprawia, że myślę, że jestem człowiekiem Twoim, że jestem człowiekiem Jezusowym, Chrystusowym. A tak naprawdę ile jest we mnie nieszczerości, ile jest we mnie obłudy. I za to Cię przepraszam, ale też proszę Cię, pomóż mi, bo chcę, chcę być człowiekiem, który jest czystego serca. Chcę być człowiekiem, który rzeczywiście jest prawdziwym, ale potrzebuję do tego Twojej pomocy.
Ale dzisiaj takie też druga, drugie rozważanie, czy byłbym w stanie dzisiaj dać świadectwo Jezusowi Chrystusowi? Czy byłbym dać świadectwo przed ludźmi, że wierzę w Jezusa Chrystusa, że należę do Niego? Czy byłbym w stanie oddać życie? Niektórzy rzeczywiście oddają życie za Jezusa Chrystusa. Wiecie, że nie ma, nigdy nie było tak wiele prześladowań i tak wiele zabójstw wyznawców Chrystusa, jak dzisiaj w naszych czasach. O tym się nieraz nie mówi, ale pierwsze wieki chrześcijaństwa są nieporównane z naszymi, bo w naszych czasach jest więcej zabójstw, więcej prześladowań chrześcijan. I zobaczcie, jak ci naprawdę wierzą na serio, bo pomimo tego, że mogą, mogą dawać za, za kogoś innego, ci ludzie po prostu mówią, że nie, ja należę do Jezusa Chrystusa i oddają życie. A ja nieraz się boję, że ktoś się zaśmieje, ktoś popatrzy, ktoś nie tak powie. Ja się boję być na zaściankowego, ja się boję wyjść na jakiegoś chłopa z wiochy. Nie, bo dzisiaj człowiek kulturalny to w nic nie wierzy, wyznaje nie wiadomo co, ale, ale że Jezus Chrystus, ale że wspólnota Kościoła, ale że coś jeszcze tam. Jak łatwo myśleć, że jestem wierzący, kiedy, kiedy jest cisza i spokój, ale wystarczy też popatrzeć, jak, jak często neguję Jezusa w moim życiu. Jak często neguję Jezusa w pracy, nie wiem, wśród przyjaciół, w dyskusjach, w rozmowach. Jak często zapominam, że ja jestem naznaczony Jego imieniem. Panie Jezu, daj mi też odwagi wyznawać Ciebie. Daj mi odwagę też nie bać się pokazać, że należę do Ciebie, nie oceniając innych, nie mówiąc, że ktoś jest innym grzesznikiem, ale po prostu niech ludzie wiedzą, że jestem Twoim uczniem. Ale jeszcze lepiej, niech nie tylko wiedzą, ale niech widzą, że moje życie rzeczywiście potwierdza to, że jestem Twoim. Życzę wam wszystkim dobrego, błogosławionego dnia z Panem Bogiem.